Niemieckie słowo Jahrgeld dosłownie oznacza roczną płacę, stałą płacę, dzisiaj byśmy powiedzieli stałą pensję. Ale y, przodkowie nasi, kiedy spolszczyli to kilka wieków temu jako jurgielt, z racji historycznych y, nadali temu bardzo ścisłe, określone znaczenie. Jurgielt to nie każda płaca. Wszyscy wiedzą, ale ja na wszelki wypadek przypomnę, że jurgieltem zwano stałe pensje wypłacane przez ambasadę rosyjską albo ambasadę pruską dygnitarzom Rzeczpospolitej Obojga Narodów. Tym, którzy na pasku carycy i na pasku króla pruskiego działając, doprowadzali stopniowo Polskę do sytuacji beznadziejnej, takiej, w której koniec końców doszło do rozbiorów i utraty suwerenności. Zasada jurgieltu jest wciąż zasadą obowiązującą i jest to zasada, na której między innymi zbudowana została Unia Europejska. Nie taję, że trochę nagrywam ten film pod wpływem wielkiego oburzenia, jakie nastało, gdy w naszym tygodniku Do Rzeczy na okładce zareklamowaliśmy tekst Tomasza Cukiernika, esej o tym, że nie opłaca się już w tej chwili Polsce członkostwo w Unii Europejskiej, a będziemy do tego członkostwa w Unii dokładać coraz więcej i coraz więcej. I tak długo, jak długo nie przestaniemy być w tej Unii Europejskiej. Ta, ta okładka i że w związku z tym czas z Unii Europejskiej wyjść. To hasło, że czas wyjść z Unii Europejskiej w dobie kampanii wyborczej zostało oczywiście bardzo podchwycone i cieszę się, szczerze mówiąc, że do ludzi to dociera, bo trzeba się z tym oswajać. W jednym tylko się różnię z Tomaszem Cukiernikiem. Ja uważam, że sprawa jest przesądzona. My się możemy tylko zastanawiać jak, ponieważ Unia Europejska zawali się. Wchodzenie do federalizującej, do federalizowanej, nie federalizującej się, federalizowanej, a tak naprawdę centralizowanej przez Niemców Unii Europejskiej, która coraz bardziej zaczyna przypominać w koncepcjach jakąś czwartą Rzeszę, to jest wchodzenie do domu, którego ściany się rysują, gdzie tynk co chwila się sypie z góry i gdzie ten dach zaraz spadnie. Chodzi o to, żeby nie być pod tym dachem, kiedy on się zawali, bo oberwiemy w łeb spadającymi belkami stropowymi. Chodzi o to, żeby wcześniej się stamtąd wymiksować. A jednym z powodów, dla którego ten gmach się wali, jest właśnie jurgielt. Bo proszę Państwa, jak to jest, że prezydent Stanów Zjednoczonych, który rządzi całym światem, zarabia de facto mniej niż tak zwany prezydent Unii Europejskiej, którego jedyną kompetencją jest organizowanie posiedzeń Rady Europejskiej i pilnowanie, żeby nie zabrakło na nich słonych paluszków, wody mineralnej, ewentualnie jakichś tam ciasteczek. Jak to jest, że byle poseł Parlamentu Europejskiego, który jest fikcją, nic bo tak naprawdę od niego nie zależy. Decyzje, jest to taki tłum ludzi, że tam decyzje podejmują trzy osoby, szefowie frakcji, a cała reszta, choćby chciała, nie jest w stanie przemyśleć i podnosi rękę, jak im każą, bo, bo przecież mają czterdzieści głosowań w ciągu minuty czasami, a zajęci są debatowaniem o problemach całego świata. Pamiętam taką debatę Parlamentu Europejskiego na temat prześladowania homoseksualistów w Ugandzie. Akurat mieli wolną chwilę, nie debatowali o tym, jak źle jest w Polsce, więc debatowali o czymś, co jest w ogóle poza wszelką, poza wszelkim zasięgiem. Skąd tam takie ogromne pieniądze? Po co tam takie ogromne pieniądze? To jest korupcja. To jest właśnie jurgielt. Chodzi o to, żeby z takich krajów jak nasz wyciągać takich różnych zdradków, którzy się potem oburzają śmiertelnie. Jak można w ogóle, co, zobaczcie tę okładkę, jaka hańba, jak można w ogóle myśleć o wyjściu z Unii Europejskiej. No pewnie jak można, jak się tyle dostaje szmalu za bycie w Unii Europejskiej jeszcze via Emiraty Arabskie od nie wiadomo kogo i za nie wiadomo co, chociaż można się domyślać od kogo i za co, to się wtedy jest całym sercem za Unią. Po to to wszystko, po to te ogromne pieniądze, żeby wyhodować całą wielką kastę eurodarmozjadów, którzy będą swój kraj sprzedawać tak jak sprzedawali Ponińscy, Potoccy i Braniccy i inni targowiczanie kilkaset lat temu za rosyjski i, i pruski jurgielt. A ta zasada jurgieltu jest szeroko stosowana nie tylko w kręgach unijnych. Urzędniczyna w Unii Europejskiej zarabia kilkanaście tysięcy euro miesięcznie. Kilkanaście tysięcy euro. Policzcie sobie Państwo, jakie to jest. A jakie są zarobki komisarzy europejskich? Ja nie wiem, nie mogę się dorwać do aktualnych danych. Najstarsze są z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Ale zostawiając Unię Europejską, zostawiając organa unijne, Francuzi się dopiero niedawno skapowali. Był raport taki École de Guerre Générale chyba to się nazywa, Szkoła Główna Wojenna, dość poważna instytucja francuska, która sporządziła raport o tym, jak działają rozmaite fundacje pozarządowe, tak zwane. One, fundacje pozarządowe działały za pieniądze rządowe, ale niemieckie rządowe, oczywiście nie bezpośrednio budżetowe, tylko przepompowywane przez jakieś Adenauery, Stiftungi rozmaite. I te fundacje za niemieckie pieniądze likwidowały we Francji energetykę atomową. No dlaczego? Dlatego, że energia atomowa daje Francji niezależność, prawda? Plan ratowania planety przez Niemcy polegał na tym, żeby narzucić bardzo ostre kryteria klimatyczne uniemożliwiające emisję dwutlenku węgla w Europie, a nie można nic robić bez emisji dwutlenku węgla, podczas gdy Niemcy z jednej strony swoją brudną energetykę wyprowadzą na zewnątrz, z drugiej strony swoją yy, cały podłączą gaz z Rosji i będą mieli, siedzieć, będą siedzieli na tym jedynym kurku, dystrybuując go po wszystkich innych krajach. Dlatego inne kraje nie mogą mieć energii atomowej, dlatego poszły ogromne pieniądze na to, żeby energię atomową wyłączać, choć jest to jedyny rodzaj energetyki bezemisyjnej. Wodór czy inne takie wynalazki, ja już nie mówię o wiatraczkach, o których tu mówiłem wielokrotnie, polecam swój film Złodziei Wiatru. Wodór to jest tylko przesuwanie emisji dwutlenku węgla gdzie indziej. I na tym myk polegał. Pozyskując wodór z węgla, owszem, Niemcy już zbudowali ciężarówkę wodorową, dumni, tysiąc kilometrów przejechała na pace, coś tam wiodąc, wszystko na czystym wodorze, ale skąd ten wodór? Wodór rzeczywiście nie wytwarza dwutlenku węgla przy, przy spalaniu, ale wytworzenie wodoru wytwarza. I policzyli naukowcy z Polskiej Akademii Górniczo-Hutniczej, że jak się wytworzy we, z gazu na przykład, tak miało być w planach Nord Streamowych, albo z węgla wodór i potem spali, to efekt jest taki, że emitujemy więcej dwutlenku węgla, a uzyskujemy mniej energii, niż byśmy po prostu spalili węgiel albo ropę naftową. Czyli nie ma to sensu? Nie. Ma to sens, ponieważ wodór produkujemy poza Unią Europejską, a jego jedynym dystrybutorem na Europę są Niemcy. Stąd kasa na wyłączanie elektrowni atomowych, stąd też kasa na polskie, czy raczej działające w Polsce, bo one się czasami nie ukrywają, nawet zarządy stanowią Niemcy, jak swego czasu w Greenpeace'ie, organizacje tak zwane ekologiczne, które rzuciły się blokować yy, poprawianie żeglowności Odry, blokować yy, drugą nitkę ropociągu, który ma iść z portu północnego do petrochemii w Płocku. I krótko mówiąc, znów polecam swój poprzedni film, żeby nie powtarzać, żeby odcinkowo to dobudowywać okienka, taki film o Polsce pionowej i Polskiej, Polsce poziomej. Pozioma infra-, infrastruktura jest Niemcom prowadzącym bismarckowską politykę oparcia o Rosję potrzebna, żeby mieć z Rosją, ze Wschodem dobre, dobrą komunikację. Pionowa jest im absolutnie niepotrzebna. Po co mają z polskich portów móc towary jechać na, na południe polską rzeką, a jeszcze plany, ho, ho, połączenie yy, drogi wodnej, otwarcie tam dalej na Bałkany, dopiero się okaże, że tam yy, jakiś żuczek, yy, stolarek kłótliwy, czy jakiś inny tam tego ma swoje unikalne siedliska i w żadnym wypadku nie wolno tam kopać kanału i grube miliony euro zostaną rzucone znowu tak jak na, na wariatów, którzy otwierali klatki i usiłowali twierdzić, że hodowla zwierząt futerkowych jest dla nich okrutna, co jest wierutną bzdurą dla każdego, kto ma zielone pojęcie, bo akurat zwierzę futerkowe Ma bardzo prostą obronę przed złym go traktowaniem, bo linieje. Jak jest źle, to musi mieć draństwo zapewnione absolutny dobrobyt, bo jak nie, to się nie zarobi na tej hodowli. Więc atak na hodowlę futerkowców akurat jako rzekomo okrutną dla zwierząt był wyjątkowo głupi, ale jak się prześledzi interesy, kto na tych futrach zarabia, kiedy Polacy tracą, co, kto zarabia na wołowinie halal, kiedy my tracimy ten rynek i tak dalej, to wszędzie wiadomo. Jurgielt. Jurgielt dla tak zwanych ekologów, jurgielt dla tak zwanych ekspertów rozmaitych, jurgielt dla ludzi kultury. Wielokrotnie przywołuję ten przykład lat dziewięćdziesiątych, co sam obserwowałem, kiedy się okazało, że w Polsce wszyscy pisarze żyją z niemieckich pieniędzy. Nagrody miast niemieckich literackie, przekłady, tournée rozmaite, stypendia przyznawane przez rozmaite fundusze. To wszystko się oczywiście dzieje pod maską Unii Europejskiej, ponieważ jedyne, co się zmieniło, zmieniło z niemieckim nacjonalizmem, to nazwa. Nazwa tak. Oni teraz są nacjonalistami Europy, ale Europa to Niemcy przede wszystkim. Więc się tak naprawdę nic nie zmieniło. Pilnują tylko i dostają szału, kiedy się stwierdza ten fakt, który ja przed chwilą stwierdziłem. Przykład tego Niemca, dziennikarza w Karpaczu, który po prostych słowach oczywistych ministra Glińskiego, że Niemcy rządzą Unią Europejską i czynią to tak, aby ich interesy przede wszystkim były zaspokajane. Facet dostał furii jak opętany, pokropiony przez księdza egzorcystę święconą wodą i zaczął krzyczeć, że to nieprawda. To jest prawda właśnie. Jurgielt rządzi tym wszystkim, ale to jest dopiero wstęp do tego, co chciałem Państwu powiedzieć. Myślę, że tutaj nie będziemy już po tym, jak Francuzi odkryli, proszę Państwa, jeżeli nawet Francuzów, którzy oni traktują nie jako intermenczów jak nas, tylko nas, tylko traktują ich jako partnerów, prawda, współsilnik Unii Europejskiej. I oni Francuzów w taki sposób traktują, to wyobraźcie sobie, ile tej kasy idzie tutaj i jak nas uważają, że można kiwać za pomocą organizacji pozarządowych, ekologicznych, klimatycznych, innych tego typu europejskich studiów, jakichś posad, które tam są do wzięcia po tych wszystkich europeistykach. Jak nas, jeżeli kupują takich, żeby się nie wyrażać, tak mało wpływowych ludzi jak pisarze, jacyś tam z, z kręgu nominacji do Nagrody Nike, to co powiedzieć o bardziej wpływowych kręgach? No tak, to właśnie co myślimy. Zanim przejdę jeszcze do całkowitej rzeczy, to wrócę też do tematu Ukrainy, bo to się też wiąże. Przecież to, co dzieje się na Ukrainie, to jest znowu użycie przez Niemców tej samej ich starej broni, czyli Jurgieltu. Znowu Rosja tam poległa trochę, potrzebuje kogoś, kto by Ukraińców oswoił i Niemcy ich oswajają. To jest chyba oczywiste, że bliski związek z Niemcami, na który postawił Zełenski ze swoimi oligarchami, to tak naprawdę jest inna droga do zwasalizowania przy Rosji. Tylko już nie bezpośrednio okupacją, ale tak jak to próbowano zrobić u nas i nadal się próbuje, oni cały czas mają wrażenie, przecież nadzieję, że wymienią elity polityczne w Polsce. Cały czas jest to, jest to inną drogą gospodarcze, ale zwasalizowanie przy Rosji. Dlaczego w to brną? No są oczywiście dwie możliwości. Albo są idiotami, albo, albo wiedzą, co robią, tylko po prostu kierują się innymi priorytetami. Niemcy potrzebują, jakby powiedzieć, substytutu Chin, ponieważ ich gospodarka jest uzależniona od taniochy, od y, y, taniej siły roboczej, od tanich surowców i teraz też po te, dla kontynuowania tej polityki podboju poprzez walkę o klimat, którą zapoczątkowali. Przecież nie ma żadnego sensu dla, logicznego w tym, że Unia Europejska, która wytwarza kilka procent raptem dwutlenku węgla, ma o połowę zmniejszyć swoje, swoje, swoje emisje, przy czym zmniejszy je przez wyprowadzenie ich poza Unię Europejską i że to cokolwiek zmieni dla klimatu. Dla klimatu to nic nie zmieni. Dla Niemców to zmieni wszystko, bo da im narzędzia, da im te kurki, tylko do tego potrzebują Chin, a Chin właśnie mieć nie mogą, bo Amerykanie, no nie. Chiny są ich strategicznym wrogiem, są wrogiem na śmierć i życie i nie pozwolą, może sobie Scholz z Macronem się odgrażać, że oni będą równoważyć wpływy niemieckie, wpływy chińskie z amerykańskimi, że Europa jest samodzielnym podmiotem i nie będzie tutaj Ameryki słuchać. Będzie słuchać, bo bez Ameryki Niemcy są. To jest ta wielka okazja dla nas, o której pisałem w Wielkiej Polsce, ale jak my sobie z tego kompletnie nie zdajemy sprawy, to Niemcy sobie zdają sprawę i co? I usiłują znaleźć zastępcze Chiny. I takimi zastępczymi Chinami może być dla nich rzeczywiście Ukraina. Ma zasoby taniej siły roboczej, ma zasoby, najmniej chodzi o produkcję rolną, nie? Bo wszyscy zwracają uwagę, że tam produkcja rolna Niemcom nie jest do niczego potrzebna. Rolnictwo nie jest niemiecką specjalnością. Niemcy są wręcz gotowi, patrzcie Państwo, umowa Mercosur, Niemcy są chętni oddać w ogóle, zniszczyć w Europie rolnictwo kompletnie, pod pozorem ratowania planety oczywiście, po to, żeby otworzyć się na import produktów rolnych z południowej Ameryki, jeśli południowa Ameryka w zamian się otworzy na europejskie produkty przemysłowe, bo to tworzy potęgę Niemiec. Przyzwoity stosunek jakości do ceny. Mało wymyślne produkty, ale solidne, produkowane w bardzo długich seriach i sprzedawane stosunkowo tanio. Sprzedawane stosunkowo tanio, bo siła robocza w Chinach, gdzie pięćdziesiąt procent podzespołów robią Niemcy, jest siłą niewolniczą, jest de facto darmową, a w każdym razie bardzo tanią.
No i do Chin można wyprowadzać te wszystkie emisje dwutlenku węgla. I teraz patrzcie Państwo, z jaką ofertą mogą przyjść Niemcy na Ukrainę. Przecież kto to są ci oligarchowie? To jest mafia, która przechwyciła głównie postsowiecki przemysł ciężki. On jest obecnie w strefie walk, w strefie zgniotu, więc trzeba to będzie wszystko odbudować, ale tam jest ten węgiel. I teraz sobie wyobraźcie takiego jakiegoś pana Kutasowa, e, który w, dzięki sprawności swych mafijnych cyngli e, i, i, i bogactwu łapówek, które rozdał w, w czasie tego wielkiego szabrowania majątku po Sowieckiej Republice Radzieckiej, po, po ukraińskiej S S R, przechwycił w, w złoża węgla i dostaje od Niemców ofertę, będziemy ten wasz węgiel gazyfikować. Jeżeli nie wyjdzie, nie wrócimy do dealu z Rosją, oczywiście będą robili wszystko, żeby wrócić, ale jeżeli to się nie uda, to tu na Ukrainie będziemy gazyfikować węgiel, robić z niego wodór i rurami przesyłać do Niemiec. Panie Kutasow, wie pan, jakie to są pieniądze? Nie wie pan, bo nawet pan tego nie jest w stanie ogarnąć, jaka to jest kasa do podziału. Ale był inny jakiś tam pan Suchysynowicz, już nieważne, który z kolei przechwycił inne fragmenty. Oni się kierują dobrem narodu ukraińskiego. Mogą sobie oczywiście wmawiać, że tak jak Niemcy mówią, to my jesteśmy Europą, bogate Niemcy to bogata Europa, trzeba wspierać gospodarkę niemiecką, bo ona całą Europę ciągnie, prawda, jak lokomotywa. To tak samo oni sobie mogą mówić, że jak oni będą bogaci, to Ukraina na tym zyska. Ale znów jest to, tylko zwracam uwagę, ta sama polityka Jurgieltu, która chwilowo okazała się skuteczna, czy na długo? Powiedziałbym ostrożnie tak, że nie liczmy na ukraińskich oligarchów, starajmy się mieć dobre kontakty z ukraińską armią i czekajmy na to, co tam się musi stać nieuchronnie, a co nie dzieje się wyłącznie tylko dlatego, że na razie trwa wojna. Ale po wojnie, no jak już mówiłem Państwu, każdy kraj ma po wojnie kłopot z żołnierzami zdemobilizowanymi, a kiedy ci żołnierze jeszcze widzą, że żyją w kraju krańcowo skorumpowanym, że w czasie, kiedy oni ginęli, to jacyś łobudranie kradli i amunicję z, i, i dobra z zachodu wpływające i na tym budowali swoje majątki. Starajmy się z nimi rozmawiać, jak będzie władza na Ukrainie, która się będzie kierowała interesami Ukrainy. Na razie są jurgieltnicy. Tylko jest jedna rzecz, o której Niemcy nie pomyśleli, o której chcę Państwu powiedzieć. Nigdy jeszcze w dziejach nie udał się podbój oparty wyłącznie na korumpowaniu elit. Bo Niemcy są przekonani, korumpujemy elity, kupujemy se w Polsce swoich jurgieltników, we Francji, w Anglii, w Niemczech, Anglii nie, Anglii nie interesuje, wy, wykopali Anglię, Anglię z Unii. Kupujemy sobie tych swoich jurgieltników i ich rękami będziemy rządzić. Tym razem obejdzie się bez podboju wojskowego.
Nie. Jugosławia nie tylko miała elity projugosłowiańskie we wszystkich republikach związkowych, ale miała i wojsko jugosłowiańskie, i policję jugosłowiańską i jak wiemy, skończyło się. To, co nazywa się planem federalizacji Europy, to jest nic innego jak taki plan jugosłowianizacji Unii Europejskiej, czyli musi się skończyć tak samo, ponieważ sama korupcja elit nie wystarczy. A na to, żeby rzeczywiście użyć przemocy wojskowej, przemocy policyjnej, na to dzisiaj Niemcy są za słabi. I skorumpowane przez nich eurokratyczne, czy wyhodowane przez nich głównie na ich pieniądzach, nie tylko, no bo oczywiście ten proces korumpowania elit, po to przecież, to już mówiłem, po to te wszystkie parlamenty europejskie, po to te Bizancjum, po to te niewiarygodne pieniądze, żeby stworzyć elity europejskie, ale te elity europejskie tak zostały stworzone, ale kto pana Zdradka w Polsce słucha? Naprawdę, we własnej partii go lubią jak wrzut na, nie wiem, uperfumowanego, ale w Tuwimie było takie określenie w sławnym wierszu o takim uperfumowanym lordzie. <laughs> W każdym razie yy, nigdy nie udał się podbój, który był tworzony tylko i wyłącznie przez yy, pozyskiwanie sobie, to jest pomocne. Rosja to robiła. Ile Rosja wydała, gdyby Rosja sowiecka zainwestowała w siebie samą te pieniądze, które wydawała na szerzenie światowego komunizmu, a potem już tylko na szerzenie na świecie zepsucia, zgnilizny, podkopywania rozmaitych struktur, yy, popierania wszystkiego, co rodzi chaos i co w, odbiera Zachodowi wolę walki, wiarę w samych siebie i tak dalej. Gdyby oni tę kasę wydali u siebie, to byliby Szwajcarią prawdopodobnie dzisiaj. Ale oni ją wydawali, mając w zanadrzu czołgi, które miały ruszyć. I kiedy Chiny dzisiaj, jestem przekonany, bo o Rosji to wiadomo na pewno, a o Chinach się tylko można domyślać, że też że chińskie pieniądze ogromne są w tych wszystkich łokach, w tych wszystkich jakichś, wszystkich takich działaniach, które dziwnym trafem rzeczy niby służą tam walce o klimat, inkluzywność i inne bzdury, ale tak naprawdę służą interesom imperialnym państwa, które, jak to słusznie Robert Spalding zauważył w swojej tradycji, ma tylko jedną zasadę, mianowicie moralne jest to wszystko, co jest skuteczne i co nam służy. I trzeba sięgać po wszystkie możliwe. Wojna bez zasad. Znaczy z jedną, jedyną zasadą. Wygrać. Więc jestem głęboko przekonany, że oni też zasady Jurgieltu stosują i też swoich pieniędzy używają tutaj jako broni, ale oni to robią też mając w zanadrzu jeszcze inne narzędzia, które mają egzekucji dokonać. Natomiast Unia Europejska pomyślana jako czwarta Rzesza zbudowana na łapówkach nie będzie miała swojej egzekutywy. I prędzej czy później ten dach się zawali. Dlatego jest tak ważne, żebyśmy w momencie, kiedy to nastąpi, nie byli pod tym dachem. Unia Europejska jest nie do uratowania. Pół roku temu mówiłem Państwu o tym, że jeszcze i wcześniej mówiłem, że trzeba mieć plan wyjścia z Unii po to, choćby po to, żeby z niej nie wyjść. Chcesz mieć pokoju, szykuj wojnę. Nie będziesz miał pokoju, jeżeli jesteś niegotowy do wojny. Nie zostaniemy w Unii Europejskiej, jeżeli nie będziemy mieli planu do położenia na stół. Albo robicie, tu jest granica naszych możliwych ustępstw, albo szanujecie nasze interesy, albo sorry, wychodzimy. Dopóki takiego planu nie ma. A to już jest nieaktualne, bo w tej chwili mam wrażenie, czy Państwo, to jest może trochę, Tomek Cukiernik tam daje wyliczenia, konkrety. Ja opowiadałem, kiedyś napisałem tekst o planie Wisła, o tym, jak mój tata, e, oglądając gierkowskich dygnitarzy, którzy otwierają budowę stopnia w, w, w jakiejś tam Koziej Wólce stopnia wodnego, a mój tata zna tę Kozią Wólkę doskonale, bo mi tam już ten stopień wodny próbowali budować przed wojną, ale są takie a takie problemy geologiczne i żeby to zrobić, trzeba tyle a tyle metrów kubicznych ziemi przemieścić, to jest, wymaga pracy tylu a tylu godzin, tylu a tylu ludzi, tyle a tyle betonu trzeba wylać, tyle a tyle cementu i to wszystko tam trzeba, nie ma tego w kraju, a nawet gdyby było, to trzeba najpierw to jakoś dostarczyć, a tam jeszcze nie ma drogi, trzeba by zacząć od budowy drogi, także nic tam nie zbudują za rok, ani za pięć lat. Miał tata rację, no czterdzieści lat minęło i tam w Koziej Wólce dalej nie ma żadnego stopnia. Ale go otwierali szumnie i mówili za rok tutaj zaszumią, załopoczą nam i tak dalej. No i teraz patrzę na tę politykę klimatyczną, na litość boską, proszę Państwa. Do dwa tysiące trzydziestego piątego roku cały ten transport w Unii, w Europie będzie przeniesiony na autka elektryczne. Nie, tam inni, do dwa tysiące trzydziestego. Już ogłosili do dwa tysiące trzydziestego. siedem lat zostało. W Europie jest dwieście pięćdziesiąt milionów samochodów osobowych, dwieście pięćdziesiąt trzy, jeśli dobrze pamiętam, i sześć i pół miliona samochodów ciężarowych. Największą flotę, nawiasem mówiąc, ma Polska, ponad milion. E, całe, jak obliczył Andrzej Krajewski, który się naprawdę na tym zna, autor biografii ropy naftowej, <laughs> Krew cywilizacji, nie wiem, czy o tej książce już nagrywałem, czy jeszcze to przede mną z mojej półki. Więc jakbym policzył, cała światowa produkcja litu, a litu trzeba na samochód osobowy do baterii dziesięć kilo co najmniej, chyba że mieć dłuższe zasięgi, bo to jest liczone na tych, co mają zasięgi tam trzysta czterysta, już zapowiadałem, że będą po, po sześćset, osiemset kilometrów zasięg, no to, to w takim razie jeszcze więcej. Ale zostańmy przy tych dziesięciu kilo na samochód osobowy, na ciężarówkę w ogóle sobie nie... Elektrycznych ciężarówek to nawet nikt sobie nie wyobraża, mają być wodorowe, prawda? To już Mercedes zrobił wodorowe właśnie, bo wspominałem o tym, jak się bardzo chełpią, co to oni nie wymyślili. Więc Zostawmy, dobra, ciężarówki mają być wodorowe, to jest już osobny absurd. Te, te, te elektryki i samochodziki. dwieście pięćdziesiąt milionów samochodów osobowych potrzebują. No powiedzmy, że potrzebują tylko sto milionów, a cała reszta to zbędny luksus, którego się hołotę pozbawi, jak będzie niepotrzebna. Cała światowa produkcja litu, jak wspomniany Andrzej Krajewski policzył, przy założeniu, że całą światową produkcję litu skierowano by na potrzeby Unii Europejskiej, wszystkie inne kraje, Chiny, Ameryka, nic, nic by nie potrzebowały, tylko wszystko idzie do Europy. Śmiałe założenie, przyznacie Państwo. I przy założeniu, że nic innego nie produkujemy, tylko samochody elektryczne, żadnych smartfonów, żadnych innych baterii, nic, tylko, tylko akumulatory do samochodów elektrycznych, to cała roczna produkcja litu wystarcza, żeby zbudować osiem milionów samochodów elektrycznych. A potrzeba stu do dwa tysiące trzydziestego roku. I gdyby ktoś o to zapytał, po wielkim oburzeniu bym powiedział, no dobrze, ale są złoża, zwiększymy produkcję litu, nie ma pro-. Nie, nikt nie zwiększy produkcji litu, ponieważ do jednej tony litu trzeba minimum dwadzieścia, najmarniej dwadzieścia tysięcy ton wody, żeby wypłukać tę jedną tonę metalu. A nie ma takich ilości wody dostępnych na świecie, bo już tam, gdzie jest, ledwie zimno. To to nic, to nic, są nowe technologie, będziemy... Są nowe technologie, tak. Być może za ileś tam lat się jakieś nowe kopalnie otworzą, jeżeli oczywiście znajdzie się kraj na tyle słaby, skorumpowany i pozbawiony własnej sprawczości, żeby się te kopalnie wsadzi, bo to jest zniszczenie ekologiczne. Europa na pewno mogłaby wydobywać, bo ma złoża we Francji, ale to było nie do pomyślenia. Zobaczcie sobie Państwo, to trudno wygooglać, ale można spojrzeć za odkryw-, kopalnie odkrywkowe, gdzie się pozyskuje metale rzadkie, jak one wyglądają, jakie to są gigantyczne dziury w ziemi i jaki ogromny obszar zestepowienia dookoła. To nic, to nic, są, są jakieś tu nowe technologie, że będziemy mieć inne akumulatory, nie na licie oparte. Jest, jest, oczywiście są w laboratoriach. Kto się na tym zna, to Państwu powie, ile czasu trwa z reguły wyprowadzenie technologii z laboratorium na taśmę produkcyjną, jej dokładne sprawdzenie. To są bzdury. Po prostu to są sowieckie brednie. Jak się mówi o w tym jednym tylko aspekcie, a w każdym jest tak samo. Opowiadają jakieś niewiarygodne androny i nikt nie ma odwagi wstać i powiedzieć, hej, to jest niemożliwe. Tak samo jak nikt nie miał pra- odwagi powiedzieć w, na komitecie centralnym czy na, na jakimś innym zarządzie tego, co mój tata mówił. Przecież tam nie ma drogi. Jak wy chcecie stopień wodny tam zbudować, jak nie ma jeszcze drogi, a trzeba tyle, a tyle cementu, pracy i tak dalej. Tak wygląda w tej chwili Unia Europejska. I ja bez żadnych dodatkowych wyliczeń, bez profesora Krysiaka i Grossego, bez y, tych y, cyfr, które nasz autor podaje w do rzeczy, ja z tego jednego widzę, że to się musi zawalić. I chodzi o to, żebyśmy nie byli pod tym dachem. Wystarczy, jeżeli tam zostaną nasi jurgieltnicy. Oni się tej kasy, tej łapówki politycznej nachapali. Oni nas tam oczywiście ciągną, no bo <laughs> Tu muszę tłumaczyć, dlaczego tam nas ciągną. Jak im to spadnie na głowy, nie będziemy po nich płakać. Ale Polska im szybciej zbuduje swoją sprawczość i swoją osobność, tym lepiej. Nie ma alternatywy. Jesteśmy w bogatej Unii albo będziemy biedni i zagrożeni przez Putina. Być w Unii to znaczy być pod protektoratem Niemiec, które będą protektoratem Rosji albo Chin w ten czy inny sposób. Bo taka jest ogólna koncepcja obecnej Unii Europejskiej. Oczywiście można liczyć na to, że ona zawróci z drogi centralizacji, zwolni przynajmniej jakoś ten, ale z drogi Jurgieltu nie zawróci.